Szanowni Państwo, kochani moi, Konona tutaj nikt się nie boi. Siemanko, siemanko, z Mexicano TV, z gorącego jakże poniedziałkowego, gorącego Meksyku. Tak gorąco jest, że aż, powiem wam szczerze, <laughs> czapka paruje. Także zakładajcie czapki, rękawiczki, szaliki, <laughs> bo jest chorobliwie, bo bym powiedział inne słowo, jest chorobliwie przenikliwy, taki wiatr nieprzyjemny dla człowieka. Otóż słuchajcie, no i co? I znowu będę ripostę musiał walić. Czy ten człowiek się ode mnie w końcu odpitoli? No bo ja już nie mogę z nim. Co materiał, coś do mnie dupę truje, jak już, to już powiem tak, bo już wytrzymać nie idzie. Co materiał, to dupa truta jest. Patrzcie, Zodiak już prawie skończony. Ja nie wiem, czy ujmę. O. Także niedługo będę zapraszał wszystkich do Zodiaka. Do baru i do sklepu. Tam jest bar. Także po raz kolejny będę musiał <laughs> o Jezu, ripostować. Czy ty, panie K, już nie masz dość? No to zaraz będziemy poruszyć po kolei tematy. Mam nadzieję, że wszystko poruszę. Mam nadzieję, że to obejrzysz, panie K. Skoro tak mnie śledzisz, to znaczy, że jestem dla ciebie jakimś wzorem, prawda? Także słuchaj. Słuchaj, panie K. Co do ogniska, no. Ja jeszcze nie widziałem takiego czegoś, żeby jak jest mokra ściółka, i w takich warunkach pogodowych, to <laughs> nie widziałem jeszcze, żeby się coś podpaliło, ale ty tutaj już zapowiadasz Armagedon cały. Zagłada ludzkości, no bo zacznie się od ściółki, potem jeden dom, drugi dom, potem już wszyscy się będą palić. No brawo, co ty bierzesz, chłopie? Ty jak masz jeszcze ten towar, to daj dla mnie, bo to musi być cholernie mocne, wiesz? Co ty, kurde, bierzesz, człowieku? Kurde, się zastanów, co ty mówisz, bo już bredzisz. Albo się jakoś odtłucz, bo może po prostu ten tłuszcz ci naciska na mózgownicę i ty już pleciesz takie bzdury totalne, że no nie wiem, no brak mi słów, takie bzdury pleciesz, chłopie. Poza tym, pajacu ty jeden, ty sam paliłeś tam ogniska, gdzie ja. I to dwa razy paliłeś, i to ty rozpalałeś. Przypomnieć ci, jak śpiewałeś piosenki z tym, Z Majorem? Żołnierzy i żołnierki i kiełbasę piekłeś? Kto rozpalał ognisko? Ty! Ale ty jesteś tuman, o Boże święty. Aż mi cię żal, wiesz, naprawdę. Już mam dość cały czas, kurde, ripostować na ciebie. No ale nie da się, no nie da się. To już bzdury takie plecie, że szok. Tak samo jak plotłeś bzdury, słuchaj chłopie, jak plotłeś bzdury na temat, że w Wilkowie masz dom, plotłeś bzdury, że u mnie chata się paliła, plotłeś bzdury, o Jezu, tu człowieku, ja nie wiem, jak masz jeszcze tego towaru trochę, to nie wiem, daj na spróbowanie, bo ty masz silny narkotyk cholerny. A, no następna sprawę chciałem poruszyć. Słuchaj, jakim prawem, ty, może ty naprawdę jesteś gejem, jakim prawem nagrywasz przed bramką, kurde, i to jeszcze niepełnoletnich chłopaków? Ty, ludzie się cały czas pytali, czy ty jesteś gejem. Wiesz co? Ja zaczynam myśleć, że coś może w tym być. Coś może w tym być. Skoro cię jara nagrywanie młodych chłopców, którzy są niepełnoletni, bo twierdzisz, że kamerę ktoś ci zdejmie i stoisz jak debil, no bo jak debil przed bramką, no sorry stary, no brawo inteligencja twoja. Nie wiem, kto tu jest nienormalny, ale to ciebie ja z Choroszczy odbierałem, dostałeś recepty, mnie nikt tam nie zawoził karetką szpitalną, tylko ciebie wozili, więc ja po prostu, no nie wiem, wiesz, no poza tym dostałeś, nie wiem, czy pamiętasz w ogóle, bo jest, skoro ty nie pamiętasz, że ty rozpalałeś ognisko w lesie sam i to ja jestem świadkiem, to ja nie wiem, czy pamiętasz, że dostałeś wtedy, jak ci odbierałem recepty i co, nie wykupiłeś ich, nawet leków nie brałeś, a ci się coraz bardziej pogarsza, coraz bardziej, oj, coraz bardziej ci z tobą źle, bo już takie bzdury pleciesz, już po prostu nie masz zahaczenia tematu i w ogóle i gadasz już takie głupoty, że no, nie no, koń by się uśmiał. Mi naprawdę już mi się nie chce ciebie nawet ochrzaniać, bo to nie ma sensu, bo do ciebie, wiesz, tak bym odbijał piłkę tenisową od twojej głowy pustej i ona by się tak odbijała, a ty byś nie wiedział, o co chodzi, kto to rzucił i czym. I to jeszcze bym stał przed tobą. No, także brak mi słów, chłopie. Dla mnie jesteś po prostu, nie wiem, no nie wiem, nie, no jesteś nienormalny i tyle, no. Także, pozdrawiam widzów wszystkich. Oczywiście Mexicano TV, prosto spod Zodiaka tym razem. Spod Zodiaka. Pozdrawiam was, no na pewno coś się odezwę, powiem, może albo dziś coś nagram jeszcze, <clears throat> albo ewentualnie <clears throat> zrobię tego live'a, już się przybiorę, bo chcę trochę pytań od was wziąć, żebyście mogli mi, no, żebym mógł odpowiedzieć, no, dla was na pytanie, także pozdrowienia też, żeby jakieś wskoczyły, także całkiem możliwe, że dzisiaj zrobię live'a i tak jest zimno, nie ma gdzie wychodzić, także słuchajcie. Także pozdrawiam jeszcze raz, no Krzysiu, lecz się, ja ci radzę, radzę ci, kurde, wykup te recepty, bo... Oj, szkoda słów, na razie, trzymajcie się.